Stare miasto i wszystkie przylegające uliczki trzęsły się zwykłym niedzielnym ruchem. Na kwadratowym placu, obstawionym starymi, piętrowymi domami, nigdy nie odnawianymi, pełnymi sklepów, szynków i tak zwanych bierhal, zastawionym setkami szkaradnych bud i kramów, tłoczyło się kilkanaście tysięcy ludzi, setki wozów i koni. Wszystko to krzyczało, mówiło, kleło, biło się czasami. Wrzaskliwy chaos przelewał się jak fala z jednej strony rynku na drugą. Nad tym rojowiskiem głów, włosów rozwianych, rąk wzniesionych, łbów końskich, toporów rzeźnickich połyskujących nagle w słońcu, podnoszonych nad rozrąbywanym mięsem, olbrzymich bochenków chleba niesionych z powodu tłoku nad głowami, żółtych, zielonych, czerwonych, fioletowych chustek powiewających niby sztandary na kramach garderoby, czapek i kapeluszy wiszących na kołkach, butów, szalików bawełnianych, co jak węże kolorowe trzepotały się na wietrze i uderzały w twarze przeciskających się, blaszanych naczyń błyskających w słońcu, stosów słoniny, kup pomarańcz poukładanych na straganach w pryzmy, kul świecących jaskrawo na tle czerni ludzkiej i błota, które gniecione, rozrabiane, tratowane, mieszane, rzygało strumieniami spod nóg na stragany i na twarze i wylewało się z rynku do rynsztoków i na ulice, z czterech stron okalając targ, którymi toczyły się wolno olbrzymie wozy piwowarskie, pełne antałków, wozy z mięsem pookrywane brudnymi szmatami, albo z dala świecące czerwono-żółtymi żebrami wołów obdartych ze skóry, wozy naładowane worami mąki, wozy pełne drobiu krzyczącego wrzaskliwymi głosami, pełne kwakania kaczek i gęgotu gęsi, które przez szczeble drabin wysuwały białe głowy i syczały na przechodniów. Czasem bokiem tych nierozwartych sznurów wozów, idących jeden za drugim, przebiegał z pośpiechem jaki elegancki powozik, ochlapując błotem ludzi, wozy, trotuary, na których w kuczki siedziały stare, wynędzniałe Żydówki z koszykami pełnymi gotowanego grochu, cukierków, zamarzniętych jabłek, zabawek dziecinnych. Przed sklepami, które były pootwierane i pełne ludzi, powystawiano stoły, krzesła, ławki, na których leżały góry galanterii, pończoch, skarpetek, kwiatów sztucznych, perkalików sztywnych jak blachy, kołder o jaskrawych poszyciach, koronek bawełnianych.
W jednym końcu rynku stały żółte malowane łóżka, komody, które się nie domykały i brązowym bejcem udawały machoń. Lustra, w których by się nikt nie zobaczył, połyskiwały w słońcu. Kołyski, stosy sprzętów kuchennych, za którymi na ziemi, na garstkach słomy siedziały kobiety wiejskie z masłem i mlekiem, ubrane w czerwone wełniaki i zapaski. A pomiędzy wozami i straganami przepychały się przez tłumy kobiety z koszami czepków białych, wykrochmalonych, które przymierzano wprost na ulicy. Na poprzecznej, zaraz przy rynku, stały stoły z kapeluszami, których nędzne kwiaty, zardzewiałe spięcia, kolorowe farbowane pióra chwiały się smutnie na tle ścian domów. Garderobę męską sprzedawano, kupowano i przymierzano na ulicy, w sieniach, wreszcie pod ścianą, za zasłoną, która zwykle nic nie zasłaniała. Tak samo robotnice przymierzały kaftany, fartuchy i spódnice. Wrzawa rosła bezustannie, bo wciąż z góry miasta napływały nowe fale kupujących i podnosiły się nowe krzyki, nawoływania zachrypniętymi gardłami. Głosy trąbek dziecinnych brzęczały ze wszystkich stron. Turkoty wozów, kwiki prosiąt, krzyki gęsi, cała szalona kakofonia zbiorowiska ludzkiego wrzała i biła w to czyste, rozsłonecznione niebo, co wisiało nad miastem niby bladoseledynowy baldachim. W jednym z szynków grano i tańczono, bo czasami przez ten zgiełk i wrzawę piekielną przedzierał się głos harmonii i skrzypiec wycinających oberka i mocny, siarczysty pokrzyk tańczących. Ale rychło te głosy tonęły w chaosie bójki, jaka powstała w środku rynku, przy straganach z wędlinami. Kilkanaście ciał splątanych, sczepionych szamotało się z rykiem i chwiało w różne strony, aż w końcu runęło pod stragany w błoto i gryzło się i tarzało, jak kłąb olbrzymi pełen rąk, nóg, twarzy okrwawionych, ust wyjących, oczów zaszłych bielmem wściekłości. Wysoko świeciło słońce i zalewało potokami wiosennego ciepła rynek cały. Podnosiło barwy, złociło nędzne, wycieńczone twarze, obnażało rudery, zapalało złote ogniska w szybach okien i w błocie przepojonym wodą, w oczach ludzi, którzy stali pod domami i grzali się, i pokrywało jakby złotawą glazurą brzydotę, jaka tutaj królowała, Wszystkie te rzeczy i ludzi i wszystkie te głosy, co się zrywały spośród bud, wozów, straganów, błota i olbrzymim wirem krążyły nad rynkiem, odbijały się o czworokąt domów i płynęły w boczne ulice, w świat, w pola, ku fabrykom, które niedaleko stały, panując kominami i jakąś cichą, milczącą grozą, w jakiej były zatopione i patrząc błyszczącymi w słońcu wytrzeszczonymi oczami okien na te roje robocze. Moryc przepchał się przez rynek z obrzydzeniem i zapuścił się w ulicę Drewnowską, jedną z najstarszych w Łodzi i bardzo cichą, obstawioną małymi konającymi domkami pierwszych w Łodzi tkaczów, pomiędzy którymi tuliły się jeszcze proste chłopskie domy o mocno wypuszczanych węgłach, na pół zapadłe w ziemię, wykrzywione, otoczone ogródkami, gdzie dogorywały stare wiśnie i grusze przysadziste, które kiedyś kwitły i rodziły, a teraz od lat całych ściśnięte pomiędzy murami fabryk i odgrodzone coraz gęstszymi zaporami od słońca, od pól, od wiatrów, spróchniałe, gryzione przez odpływy, jakie się sączyły z farbiarni, gęsto rozrzuconych w tej stronie, obłamywane, zapomniane, konały zwolna w tragicznej melancholii opuszczenia i smutku. Błoto i w tej ulicy było wyżej kostek, a dalej, przy końcu ulicy, która wychodziła w pola, świnie łaziły przed domami i próbowały ryć stwardniałą ziemię po placach, na które wywożono gruz i śmiecie. Domy stały porozrzucane bezładnie, kupiły się w grupy, to stały samotnie w polach, otoczone rozmiękłym, przepojonym wodą gruntem. Na samym końcu miasta stała fabryka Greenspana et Landsberga, oddzielona od ulicy potężnym parkanem. Z boku fabryki był wielki parterowy dom z facjatami, otoczony ogródkiem. Pan w domu? Pytał Moryc starego robotnika, który mu otwierał drzwi. A jest. Któż tam jeszcze? Są wszystkie. Co za wszystkie? Ano te Żydy, familianty, mruknął pogardliwie. Ma Franciszek szczęście, że ja mam dzisiaj dobry humor, bo inaczej to ja bym Franciszkowi zbił ładny kawałek pyska. Rozumie Franciszek? Zdjąć kalosze. Rozumiem. Dostałbym niby po mordzie, ale że jaśnie pan ma humor, to już nie dostanę, szeptał dobrodusznie, ściągając mu kalosze. No, to niech Franciszek napije się wódki i niech pamięta, powiedział zadowolony, dając mu dziesiątkę i wszedł do pokoju. Parszywiec, ścierwo, biłby polski naród, splunął za nim.
Moryc wszedł do wielkiego pokoju, w którym już było z 10 osób, siedzących dokoła wielkiego stołu, pokrytego talerzami po skończonym dopiero obiedzie. Przywitał się ze wszystkimi w milczeniu i usiadł w rogu na czerwonej kanapce, nad którą roztaczała cień wielka wachlarzowata palma. Po co się sprzeczać? Można wszystko spokojnie obgadać, mówił powoli sam Greenspan, chodząc po pokoju w aksamitnej jarmułce na szpakowatych włosach. Długa broda bramowała mu twarz białą, wypasioną, o małych oczkach, które wciąż z błyskawiczną szybkością przeskakiwały z przedmiotu na przedmiot. Cygaro trzymał w ozdobionej sygnetem ręce, pociągał rzadko, wydymał wydatne czerwone usta, powąchał z uwagą. Franciszek! Zawołał do przedpokoju. Niech mi Franciszek przyniesie z mojego gabinetu pudełko z cygarami. To jest zupełnie wilgotne. Ja to kładę na piecu. Niech Franciszek uważa, niech ono nie zginie. Jak ma nie zginąć, to nie zginie, mruknął Franciszek. Co to za fest? Zapytał Moryc Feliksa Fiszbina, który także należał do rodziny, a siedział teraz na biegunowym fotelu, puszczał kłęby dymu i kołysał się zawzięcie. Wielkie rodzinne święto plajty, rzucił. Ja przyszłam do ojca, żeby ojciec poradził. Prosiłam wszystkich, żeby także przyszli, niech zobaczą. Niech mojemu mężowi powiedzą, kiedy mnie słuchać nie chce, że jak tak dalej będzie prowadzić interes, to my wyjdziem bez niczego. Zaczęła energicznie młoda, przystojna, elegancka brunetka w czarnym kapeluszu na głowie, najstarsza córka Greenspana. Ile macie na Lichaczewa? Rzucił krótko młody student uniwersytetu o wydatnym semickim nosie i prawie czerwonych włosach i zaroście. Zaczął gryźć ołówek. 15 000 rubli. Gdzie są weksle? Zapytał stary, bawiąc się złotym łańcuchem, który mu spadał na wielkim brzuchu, obciągniętym w aksamitną kamizelkę, spod której powiewały dwa białe sznurki. Gdzie są weksle? Wszędzie są. Płaciłem nimi u Grosglika, płaciłem za towar, płaciłem nimi Kolińskiemu za ostatnią oficynę. Co tu dużo gadać? Tamten zrobił klapę, wrócą do mnie i zapłacić musimy. Ja je żyrowałem. Niech ojciec słucha. On tak ciągle mówi. Co to jest? Do czego to podobne? To jest handel. To jest kupiec? To jest fabrykant porządny, co mówi, winienem to zapłacę?
Tak może mówić głupi chłop, co nie rozumie żadnych interesów, krzyczała i łzy żalu, gniewu i oburzenia błyszczały w jej wielkich, czarno-oliwkowych oczach. Ja się dziwię, Regino, ja się bardzo dziwię, że jesteś tak mądra, a tych prostych rzeczy, na których opiera się nie tylko handel, ale i całe życie, nie rozumiesz. Ja rozumiem, ja dwa razy dobrze rozumiem, tylko nie mogę zrozumieć, dlaczego ty, Albert, chcesz płacić te 15 000 rubli. Bom winien, szepnął, pochylając na piersi bladą, zmęczoną twarz. I jakiś ironiczno-smutny uśmiech przewinął mu się przez wąskie usta. On ciągle swoje. Tyś brał towar surowy na kredyt, toś winien. Dobrze, ale tyś dawał towar także na kredyt i tobie są winni. A jak oni ci nie płacą, jak oni robią plajtę, to co ty masz robić? To ty powinieneś płacić, co? To ty masz stracić dlatego, że Frumkin chce zarobić, co? Krzyczała zaczerwieniona. Niedołęga! Wielki kupiec, ajaj! Ty powinieneś się ułożyć, ty powinieneś zarobić na tym 50%. Regina ma rację. Ty się nie baw w głupie uczciwości, bo tu o gruby grosz idzie. Krzyczeli wszyscy, wyciągając ku niemu ręce i twarze rozognione. Cicho, Żydy! Rzucił niedbale Fiszbin, kołysząc się na fotelu. Płacić, płacić, to i głupi potrafi. Każdy Polak to samo umie, to wielka sztuka. Ależ porozumiejmy się, państwo! Krzyczał, aby wszystkich zagłuszyć, Zygmunt Greenspan, syn, student uniwersytetu. Dzwonił nożem w szklankę, rozpiął mundur na piersiach i koniecznie chciał głos zabrać, ale nikt go nie słuchał, bo wszyscy gadali razem i krzyczeli. Tylko stary Greenspan chodził w milczeniu i pogardliwie spoglądał na zięcia, który podparł się łokciami i rzucał porozumiewawcze spojrzenia na Moryca. Ten zaś czekał dosyć cierpliwie końca rozpraw. Przyglądał się staremu i rozmyślał, czy mu zaproponować interes, czy nie. Miał ogromną chęć, ale w miarę oczekiwań chłodnął, reflektował się i coś jakby pewien wstyd niewytłumaczony przejmował go, gdy sobie przypomniał Karola i Bauma. A zresztą nie miał odwagi zaufać Greenspanowi. Śledził jego okrągłą, chytrą twarz i małe oczki biegające ustawicznie. Z jakimś wyrazem taksacyjnym oczy jego krążyły po obecnych. Zatrzymały się na jasnych spodniach wyciągniętego w fotelu Fiszbina, zdawały się ważyć ciężar złotej dewiski Alberta Grossmana, który siedział teraz z głową przechyloną, wpatrzony w sufit, jakby nie słysząc wrzawy groźnej, jaką podnosiła żona z pomocą najbliższej familii, zebranej po to, aby mu nie pozwolić płacić weksli, a zmusić niejako do zrobienia plajty.
Obmacywały gruby pugilares, w którym czegoś szukał gorączkowo Landau, stary Żyd z dużą, rudawą brodą, w jedwabnej czapce na głowie. Nie, Moryc miał coraz mniej zaufania do niego. Sza, sza, państwo, napijemy się teraz herbaty, zawołał Greenspan, gdy służąca wniosła samowar szumiący. Poprosić jaśnie panienkę Melę, rzucił wyniośle do Franciszka. Przyciszyło się trochę. Weszła Mela. Kiwnęła wszystkim głową na powitanie i zajęła się rozlewaniem herbaty. Ja się z tego wszystkiego rozchoruję jeszcze. Mnie już serce boli, a tu ani chwili spokoju, szeptała Regina, wycierając sobie zapłakane oczy. I tak co rok jeździsz do Ostendy. Będziesz teraz miała przynajmniej po co jeździć. Grossman, ty tak nie gadaj, to moje dziecko, zawołał energicznie Greenspan. Tyś się ze mną nie witała, Mela, szepnął Moryc, siadając obok najmłodszej córki firmy Greenspan and Landsberger. Kłaniałam się wszystkim. Nie widziałeś? Szepnęła, podsuwając herbatę Zygmuntowi. Wolałbym, żebyś się ze mną osobno przywitała, mówił cicho, mieszając herbatę. Na cóż ci to? Podniosła na niego szaro-niebieskie smutne oczy i twarz bardzo ładną, o niesłychanie regularnych rysach. Na co? Bo ja bym bardzo chciał, żebyś zwracała na mnie uwagę. Mnie zresztą robi wielką przyjemność patrzeć na ciebie i mówić z tobą, Mela. Uśmiech przebiegł po jego wypukłych, bardzo ładnych ustach, podobnych w kolorze do bladych sycylijskich korali. Nie odezwała się jednak, rozlewając herbatę na spodek, który wziął ojciec i pił z niego, nie przestając chodzić po pokoju. Czy ja coś śmiesznego powiedziałem? Pytał, podchwyciwszy ten uśmiech. Nie. Przypomniało mi się tylko, co mówiła pani Stefania dzisiaj rano. Podobno wczoraj w teatrze mówiłeś jej, że nie umiesz flirtować z Żydówkami, że to rodzaj kobiet, który na ciebie nie działa. Mówiłeś tak? Utkwiła w nim oczy. Mówiłem, ale raz, że ja z tobą nie flirtuję, a po drugie, że ty właśnie nie masz w sobie nic a nic żydowskiego. Słowo honoru daję, dorzucił prędko, bo znowu taki sam uśmiech przebiegł jej po ustach. Czyli, że jestem w twoim rodzaju. Dziękuję ci, Moryc, za szczerość. Czy cię to gniewa, Mela? Nie. Jest mi to zupełnie wszystko jedno. Surowo zabrzmiał jej głos, aż zajrzał w jej oczy ze zdumienia. Ale nie zobaczył w nich wytłumaczenia, bo trzymała utkwione w spodku, do którego znowu dolewała herbaty.